Na Wydziale Architektury na kierunku Architektura Wnętrz jest to kierunek praktyczny. Staramy się, aby nasi studenci byli jak najlepiej przygotowani do pracy w zawodzie. Dlatego już w czasie nauki i na pierwszym, i na drugim stopniu staramy się, aby już bardzo praktycznie dotknęli i poczuli współpracę z firmą, która jest związana z oczywiście produkcją mebli.
Wydział Architektury Politechniki Białostockiej usilnie stara się, by proces dydaktyczny przebiegał wielotorowo, w tym w kontakcie z firmami, które mogą nas wspomóc zarówno poradą merytoryczną, jak i współudziałem w procesie dydaktycznym.
Współpraca polegała też na tym, że oczywiście profesjonalnie były też udzielane korekty technologicznie. Studenci już poczuli bardzo dokładnie, na czym polega projektowanie przy konkretnych założeniach technologicznych i użytkowych danej firmy.
Konkursy, takie jak ten konkurs na mebel, dają szansę studentom zetknąć się z praktycznymi wymaganiami producenta mebli. Jest to bardzo cenna wiedza, którą nabywają, jednocześnie nabywają kompetencje społeczne, czyli jak przekonać potencjalnego inwestora do swoich projektów. Tego typu przedsięwzięć na wydziale organizujemy naprawdę sporo i mamy nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej.
Był to konkurs we współpracy z Wydziału Architektury, kierunku Architektura Wnętrz i firmy TOBO. Były dwa tematy, projekt mebli gabinetowych i mebli biurowych.
Nasz projekt opierał się na konstrukcji biurka w kształcie trapezu. Biurko to jest zbudowane z trzech trójkątów równobocznych, przez co mamy więcej możliwości zestawiania tych mebli. Chcieliśmy jak najbardziej wykorzystać możliwości właśnie zestawiania tych mebli ze sobą, maksymalizując pracowników pracujących w jednej przestrzeni, zachowując przy tym oczywiście zasady ergonomii i wygody pracy. Musieliśmy zwrócić uwagę na jak najmniejszą ilość odpadów produkcyjnych, zoptymalizować właśnie te wycinki i kawałki mebli, z których będziemy tworzyć naszą kolekcję.
Kładłam duży nacisk na to, żeby te meble były minimalistyczne, żeby były proste, ale jednak żeby miały jakiś taki dodatkowy akcent i udało mi się taki uzyskać poprzez warstwowość. Mój projekt wyróżnia się minimalizmem. Kładłam nacisk, żeby był funkcjonalny, ale też estetyczny i taki przyjazny dla oka.